Naszym problemem największym jest to, że u siebie jesteśmy, a, a też starty przegrywaliśmy. Nie byliśmy jacyś tacy dynamiczni na tych, na tych startach, a na dystansie zawodnicy, koledzy z Leszna byli równie szybcy jak my i potrafili wykorzystać te szybkie ścieżki i dobrze się tutaj pościgać, także no nie daliśmy rady. Chcieliśmy jak najlepiej, staraliśmy się do samego końca, ale, ale ta końcówka w zasadzie była taka już najbardziej nieudana, bo jeszcze w trakcie jakoś ten wynik trzymaliśmy, a końcówkę no to niestety już odstawaliśmy trochę i, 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 no i stąd taki, taka duża przegrana.
Był równy mecz do któregoś momentu, później faktycznie no, te motocykle lepiej spasowaliśmy i byliśmy szybsi ze startu i w polu. Ale mimo wszystko była piękna walka i fair play, gdzie zielonogórzanianie z nami stworzyli, stworzyli naprawdę bardzo fajną walkę i fair play przede wszystkim. Nikt sobie krzywdy nie, nie robił na torze, tor był pięknie przygotowany do ścigania. Po prostu lepiej to wykorzystaliśmy, ale czekają nas dalej dalsze mecze ciężkie, więc skupiamy się też już na dalszych meczach, a ten już powoli idzie w zapomnienie.
No dzisiaj byli, był lepszy przeciwnik, przegraliśmy. No, nie będziemy teraz szukać, co mamy Jonssona, Jabłońskiego wyrzucić. Teraz powiedzieć, panowie, nie słabo jedziecie, to kim pojadę? No, będę brał Arka Potońca. No jest, no dzisiaj był, byli lepsi koledzy. A jeszcze Adam jest na, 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 na gościa. Mo, może no. No i pełnosprawny. Także no, był mecz, myślę, że w innym meczu może być całkiem inna sytuacja, także Le, kole, tu chłopaki z Leszna no, byli dzisiaj lepsi, w tym dniu lepiej dysponowani, wygrali, no, mają mocną drużynę, dobrych juniorów i trudno, no, jedziemy kolejny mecz i będziemy chcieli w Grudziądzu pokazać się z jak najlepszej strony, powalczyć o jak najlepszy wynik i może Jabłoński zrobi i Pieszczek zrobią po osiem punktów w Grudziądzu i będziemy mówić o czym innym, że świetne mamy zawodników w drugiej linii.